Dlaczego starożytni Rzymianie mieli słabość do blondynek? Zacznijmy od tego, że starożytne Rzymianki miały ciemne włosy i brązowe oczy i to był początkowy kanon piękna. Blond kolor był kojarzony z mieszkańcami Galii, których Rzymianie uważali za barbarzyńców. Nawet kobiety lekkich obyczajów w Rzymie były zobligowane przez prawo do noszenia blond włosów. Wszystko zmieniło się po podbiciu Europy, gdy różne kultury zaczęły się mieszać, a zazdrość o blond włosy rozprzestrzeniła się w Rzymie. Arystokratki zaczęły nosić peruki wykonane z naturalnych blond włosów ludów skandynawskich, a blond włosy szybko stały się trwałym trendem modowym. Rzymskie kobiety moczyły swoje włosy w mieszance środków rozjaśniających i barwników zrobionych z tłuszczu koziego, popiołu z drewna bukowego, roślin i orzechów, po czym wystawiały je na słońce, aby je rozjaśnić. Bogatsi ludzie posypywali swoje włosy nawet prawdziwym złotym pyłem, aby uzyskać blond efekt. A ty? Jaki kolor włosów preferujesz?